Początku wszystko było na Modern Warfare 3, na livestreamie z Modern Warfare 3 wszystko było dobrze, tylko później mieli jakieś problemy techniczne i nie streamowało, nie? I wiara, tam 10 milionów chyba osób miało problemy. Jakieś tam.
<laughs>
A tak w ogóle to witamy wszystkich, tu lanori, YourFear97, TheNalogowy i MiwIX. Yeah.
No, dzień dobry, tak.
I czekamy sobie na live'a z Mineconu.
Minecona.
Z Mineconu, a nie Minecona Bamberza. No i tak czekamy.
<laughs> Po polskiemu się mówi.
No, z czego Notch już zapowiedział, że 7 minut temu miał być rozpoczęcie.
<laughs> Dokładnie. Także 7 minut temu Notch napisał na Twitterze, że za minutę będzie stream, ale dupaka. No.
Czekamy, czekamy, czekamy.
No, ale nie ma bata, bez tego nie czekamy. Uwaga.
Ja będą nas spamować, że ściągnęliśmy to od Turbowina.
Nie.
Nie, oczywiście polecamy.
Turbowina.
Piosenka zrobiona przez Johna Garreta.
Tak, jesteś pewien tego? Zaraz sprawdzę.
Niestety ślepy nie jestem na twoje nieszczęście.
Nie, bo ja nigdy opisów nie czytam.
No. <clears throat> Także jest moc.
D, Jaymond, no, rzeczywiście.
O, tutaj GNM.
Nie, fuck.
Prawda.
Jakieś schizy mamy, nie? Masakra.
No. To ja zaraz skończę, bo muszę spadać z kompa, ale pójdę na laptopa.
Potem się tak fajnie zmontuje i będzie fajnie.
I ktoś napisał, że niby Minecraft już wyszedł, ale coś mi się wierzyć nie chce.
No.
Że co?
No bo już 10 minut temu miał Minecraft premierę.
Co tam?
Ale nie, Notch miał zacząć przemowę 10 minut temu.
No
Ale
Nie wiem,
tak.
czekaj.
może już wypuścił, może jeszcze nie.
Nie, oryginalny Minecraft już, znaczy już wiadomo, że tam to wszystko się odbyło, tak?
To no...
Tylko mogą być problemy ze streamingiem, albo mogą być problemy techniczne, albo po prostu sieć jest obciążona.
Ale nie, inaczej. Lanori, posłuchaj. Oni mają czas od 18 do 20.
Ej, wbiłem na Minecrafta, nie?
Oni mają czas od 18, Boże, od 22 do 23:30, żeby tego Minecrafta wypuścić. I to gdzieś w tym czasie.
No.
Może już wypuścili, może jeszcze nie.
O, w ogóle coś wam pokażę. Wejdziemy na Minecraft.net.
Tyle.
O, lagi, wybaczcie, ale mam dużo rzeczy odpalonych.
Are you sure?
Poczekajcie, patrzcie, jak szybko rośnie liczba zarejestrowanych użytkowników na Minecraft.net, a jak szybko rośnie liczba zakupionych egzemplarzy Minecrafta. No, No, praktycznie rzecz biorąc, Notch został multimilionerem już prawie, prawie. Niewiele mu brakuje. No bo po prostu zobaczcie, jak szybko ten Minecraft leci. Zazwyczaj tak szybko wiara nie kupowała Minecrafta, tylko teraz ten dzień premiery tak po prostu szybko to leci, że to jest nieporozumienie.
No bo będzie droższy, nie?
No.
Ale to już chyba wczoraj się tak zaczęło, jak się patrzyłem.
Bo tutaj wam nawet pokażę, jak widać 20% of Daring Beta, prepare now.
A ja mam pytanie, ile kosztuje jeden oryginalny?
Czy coś tam, nie wiem.
Ale się śmialiśmy, nie? Razem z Lanorim i Wixem i Nałogowym, że jakby tak teraz chamsko kurs euro poszedł w górę, to by się wkurzyli.
Tak, tak o 10 złotych. O Jezu. I wiara by o tym tak nie wiedziała i tak by im nabiło z 150 złotych. To masakra. World of Notch. Join us on Facebook, Twitter. Wejdziemy na Twittera sobie Notcha, sprawdzimy.
No, 12 minut temu napisał, że za minutę się zaczyna.
Jest post, że...
Ej, mi w ogóle nie streamuje teraz.
Jak widać, streama nadal nie ma.
Jak widać, jest post. Za minutę ruszamy. Notch napisał to 12 minut temu, czyli o 22 punktualnie. Bardzo punktualnie.
O, zaczyna się, zaczęło się, zaczęło się.
Mi się w ogóle nie chce.
Zaczęło się. Dobra. To my się z wami żegnamy i oglądamy.
Nie, poczekaj chwilę, pokażemy trochę.